Akcja filmu rozpoczyna się na początku lat 60. w Baltimore, gdy młoda, niema kobieta o imieniu Elisa Esposito budzi się na kanapie. Jej życie jest bardzo rutynowe, każdego ranka przygotowuje śniadanie, bierze prysznic i oddaje się przyjemnościom w wannie. Przed wyjściem do pracy zawsze odwiedza swojego sąsiada, Gilesa. Elisa pracuje na nocną zmianę w Centrum Badań Kosmicznych AKEM jako dozorczyni wraz ze swoją przyjaciółką Zeldą Fuller. Jest prostą dziewczyną, która zajmuje się swoimi sprawami i nie sprawia żadnych kłopotów w pracy. Pewnej nocy kierownik zbiera wszystkich pracowników i ogłasza, że centrum wkrótce otrzyma bardzo ważny nabytek. Ujawnia, że dr Richard Hofstetler został mianowany szefem Wydziału Biologii i przeprowadzi na nim kilka eksperymentów. Jednak bez wiedzy wszystkich obecnych, Hofstetler jest w rzeczywistości rosyjskim szpiegiem. Wkrótce potem aktywa przybywa w zbiorniku ciśnieniowym wraz z agentem rządowym, Richardem Stricklandem. Jest on twardym, bezkompromisowym oficerem i szybko przejmuje obowiązki nowego szefa ochrony centrum. Następnie pracownicy wracają na swoje stanowiska i wznawiają normalną pracę. Wkrótce potem zaciekawiona Elisa słyszy dziwne warczące odgłosy ze zbiornika i zagląda do środka. Okazuje się, że aktywem jest dziwne stworzenie, które staje się niespokojne, gdy dotyka zbiornika. Następnie mocno uderza w szybę, co skłania ochronę do natychmiastowego przeniesienia go do bezpiecznego laboratorium. Następnej nocy Elisa i Zelda zajmują się sortowaniem śmieci w centrum. Wszystko wydaje się normalne, dopóki drzwi laboratorium, z którego zabrano przedmiot, nie otwierają się. Szef ochrony, Strickland, wychodzi z laboratorium z rękami pokrytymi krwią. Podczas gdy inni naukowcy i kilku lekarzy spieszy mu z pomocą, Zelda odciąga Elisę od miejsca zdarzenia. Później, podczas przerwy obiadowej, dwie przyjaciółki rozmawiają o tym, czego były świadkami. Ich rozmowa zostaje jednak przerwana przez kierownika piętra, który nakazuje im posprzątać laboratorium. Wkrótce potem duet dociera do laboratorium, by zastać je w okropnym, zakrwawionym stanie. Trzymają się jednak swojej pracy i zaczynają sprzątać podłogę. Nagle Elisa znajduje na ziemi odcięte palce Stricklanda i szybko wkłada je do papierowej torby. Zelda udaje się po kierownika, co daje Elisie szansę, by w końcu zobaczyć aktywa. Okazuje się, że w rzeczywistości jest to płaz podobny do człowieka, który jest trzymany w niewoli w małym zbiorniku. Kilka minut później, gdy przybywa kierownik, daje mu papierową torbę z palcami Stricklanda. Niemy dozorca zaczyna jednak interesować się dziwnym stworzeniem. Następnego wieczoru Elisa idzie do pracy i natychmiast udaje się do laboratorium. Słyszy płaza pływającego w małym basenie i wymyśla sprytny sposób, aby go wyłowić. Elisa wyjmuje ugotowane jajko z torby na lunch, siada na brzegu basenu i rozbija je łyżką. Tak jak zaplanowała, stwór powoli wystawia głowę ponad wodę i zbliża się do niej. Elisa odkłada jajko na brzeg i pokazuje płazowi, by je podniósł. Ku jej radości, płaz spokojnie chwyta jajo, po czym wskakuje z powrotem do wody. W następnej scenie Strickland wzywa Zeldę i Elisę do swojego biura. Jest bardzo sprytnym człowiekiem i chce dokładnie sprawdzić cały personel pracujący w centrum. Chce dowiedzieć się o nich więcej i bardzo interesuje się przeszłością Elisy.
Dzięki swoim badaniom dowiedział się, że została porzucona jako dziecko nad brzegiem rzeki. Strickland zauważa, że ma blizny na szyi i pyta, czy mają one coś wspólnego z jej niemową. Ale Elisa gestykuluje, że nie sądzi, ponieważ nie była w stanie mówić nawet jako dziecko. Przed wyjściem Strickland mówi im, aby trzymali się z dala od stworzenia w laboratorium. Następnie ujawnia, że schwytał bestię w Ameryce Południowej i przywiózł ją z powrotem do USA. Ostrzega dozorców, że stworzenie może wyglądać podobnie do człowieka, ale nadal jest potworem. Niemniej jednak Elisa nadal jest zaintrygowana stworzeniem. Regularnie odwiedza laboratorium po wyjściu naukowców pod pretekstem posprzątania tego miejsca. Pewnego wieczoru Elisa wyjmuje z torby mały gramofon i umieszcza go obok basenu. Następnie puszcza płazowi muzykę i podaje mu jedno jajo. Jeśli weźmie jajko bez wynurzania się, zatrzymuje muzykę, aby zmusić go do wyjścia. Z pewnością płaz wynurza głowę i chrząka z irytacją. Elisa jest podekscytowana swoim małym odkryciem i w nagrodę odłącza płytę. W końcu uczy go znaku muzycznego, którego stworzenie uczy się zaskakująco szybko. Ich randki trwają kilka dni, a duet zaczyna nawet razem tańczyć. Pewnej nocy, gdy Hofstetler przynosi potworowi kolację, zauważa woźnego tańczącego z płazem. Ale nie przerywa im, ponieważ zdaje sobie sprawę, że dziwne stworzenie jest zdolne do odczuwania złożonych emocji, tak jak ludzie. Następnie kontaktuje się ze swoimi prawdziwymi szefami i organizuje spotkanie w bezpiecznym miejscu. Radziecki agent przybywa na spotkanie z nim i Hofstetler dzieli się wszystkimi swoimi notatkami na temat stworzenia, a także planem laboratoriów. Mniej więcej w tym czasie zimna wojna dobiega końca, ale Sowieci nadal chcą porwać stworzenie od Amerykanów. Hofstetler jest nieugięty w realizacji planu tak szybko, jak to możliwe, ponieważ uważa, że stworzenie jest inteligentną istotą zdolną do komunikowania się. W międzyczasie Elisa kontynuuje swoją pracę, zajmując się praniem w placówce. Dwóch techników, którzy naprawiają kamerę bezpieczeństwa, rozmawia ze sobą podczas pracy. Z ich rozmowy Elisa dowiaduje się, jak w razie potrzeby można wyłączyć te kamery. Później Elisa wchodzi do laboratorium, gdzie znajduje przykutego łańcuchami i ciężko rannego stwora. Pędzi mu pomóc, ale słyszy kroki zbliżające się do laboratorium. To skłania ją do ukrycia się za biurkiem i obserwuje, jak Strickland przybywa na miejsce. Od razu podchodzi do stwora i zaczyna go torturować, pozostawiając Elisę mocno zaniepokojoną. Kilka dni później generał armii amerykańskiej przybywa do Akem, gdzie Strickland zorganizował prezentację na temat człowieka płaza. Generał jest natychmiast oszołomiony rozmiarem i wyglądem stworzenia. Strickland ujawnia, że znalazł go w lasach Amazonii, gdzie rdzenne plemiona czciły go jak Boga. Hofstetler, który również był tam obecny, mówi generałowi, że stworzenie może naprzemiennie korzystać z dwóch oddzielnych mechanizmów oddychania. To czyni go bardzo unikalnym żywym organizmem, który może pomóc w przyszłym postępie naukowym.
Gdy prezentacja się przeciąga, Hofstetler zdaje sobie sprawę, że płaz ma trudności z oddychaniem, ponieważ zbyt długo przebywał poza wodą. Błaga Stricklanda, aby włożył go z powrotem do wody, ale agent odmawia i kontynuuje swoją przemowę. Po pewnym czasie człowiek płaz w końcu traci przytomność, co skłania żołnierzy do zabrania go do zbiornika ciśnieniowego. Na zewnątrz Elisa słyszy, jak generał rozmawia z naukowcami o swoim planie dotyczącym człowieka płaza. Ostrożnie podąża za nimi z powrotem do biura Stricklanda i podsłuchuje, że stworzenie wkrótce zostanie zlikwidowane i poddane sekcji. Tej nocy przerażona Elisa próbuje uzyskać pomoc Gilesa w wydostaniu stworzenia z ośrodka. Mężczyzna w średnim wieku początkowo ją wyśmiewa, myśląc, że żartuje na temat człowieka płaza. Dziewczyna jest jednak zdeterminowana, by mu pomóc i wyjawia wszystko, co widziała w Akem. Słysząc to, Giles w końcu się zgadza, ponieważ zna Elisę od dawna i nigdy go nie okłamała. W tym momencie jest oczywiste, że niema dziewczyna kocha człowieka płaza. To dlatego, że widzi ją w sposób, w jaki nikt nigdy wcześniej jej nie widział, jako osobę bez wad. W międzyczasie Hofstetler ponownie spotyka się ze swoimi współpracownikami i informuje ich, że stworzenie wkrótce zostanie poddane sekcji. Sowieci obawiają się, że jeśli Amerykanie pozwolą im na to, mogą dokonać przełomowego odkrycia naukowego. W związku z tym władze radzieckie nakazują Hofstetlerowi zakłócenie zasilania obiektów i wykorzystanie odwrócenia uwagi do zlikwidowania stworzenia. Gdzie indziej, Elisa siada ze swoim sąsiadem i omawia ich plan uwolnienia stworzenia z laboratorium. Giles przygotowuje pojazd, aby wyglądał jak jeden z samochodów dostawczych pralni, które odbierają z obiektu. Planuje użyć fałszywych dokumentów, aby dostać się do laboratorium przed 5 rano. Jeśli chodzi o Elisę, musi ona zająć się kamerami bezpieczeństwa i wydostać stworzenie w wózku do prania. Ale bez ich wiedzy, Hofstetler przygotowuje truciznę, aby zlikwidować stworzenie. Jest z tego powodu wyraźnie niezadowolony, ale wie, że nie ma innego wyjścia. Tej nocy, gdy prawie wszyscy poszli już do domu, Hofstetler udaje się do biura szefa ochrony. Tam spotyka się ze Stricklandem i błaga go, by nie zlikwidował tego wspaniałego stworzenia. Ten jednak odmawia i obaj mężczyźni wdają się w kłótnię. Podczas gdy Strickland jest rozproszony kłótnią, Hofstetler widzi coś dziwnego na jednym z monitorów. Zauważa Elisę poruszającą kamerą bezpieczeństwa i nagle przypomina sobie, gdzie ją wcześniej widział. To ta sama dziewczyna, którą widział tańczącą z człowiekiem płazem. Zdaje sobie sprawę, że próbuje ona uwolnić stworzenie i postanawia jej pomóc. Następnie tajny rosyjski szpieg udaje się do laboratorium, w którym przetrzymywany jest człowiek płaz. Elisa przybywa kilka minut później z wózkiem na pranie. Ku jej zaskoczeniu, naukowiec daje jej klucze do łańcuchów, które są zawiązane na szyi stworzenia. Następnie wręcza jej specjalną mieszankę, którą należy wlać do wody, aby utrzymać go przy życiu. Co więcej, mówi jej również, że wyłączy zasilanie, dając jej 5 minut na ucieczkę.
Następnie Elisa wyciąga człowieka płaza z basenu, uwalnia go i wrzuca do wózka. Na zewnątrz Giles dociera do bramy Akem, ale zostaje zatrzymany przez ochroniarza. Strickland również zauważa furgonetkę na monitorze CCTV i podejrzewa, że coś jest nie tak. W tym kluczowym momencie Hofstetler odcina zasilanie całego obiektu i biegnie w kierunku głównej bramy. Z drugiej strony Zelda znajduje Elisę w pobliżu laboratorium i pomaga jej przemycić stworzenie w kierunku doku załadunkowego. Tymczasem Hofstetler dociera do głównej bramy przed Stricklandem. Następnie zakrada się za ochroniarza i uderza go w głowę metalowym prętem. To pozwala Gilesowi dostać się do rampy załadunkowej, gdzie dziewczyny już czekają z człowiekiem płazem. Następnie wpychają stwora na tył furgonetki i Giles odjeżdża. Strickland wkrótce dociera do bramy, ale zdaje sobie sprawę, że jest już za późno. Przepełniony wściekłością upomina wszystkich strażników patrolujących okolice i rozpoczyna poważne śledztwo w tej sprawie. Następnego ranka Elisa opracowuje nowy plan, jak umieścić człowieka płaza z powrotem w oceanie. Poczeka do październikowych deszczy, kiedy będzie mogła w końcu wypuścić go w kanałach. Następnie Elisa zapisuje małą notatkę w swoim kalendarzu, aby stale przypominać jej o tym planie. W miarę upływu dni Elisa powoli nawiązuje romantyczną relację ze stworzeniem. Wraz z Zeldą i Hofstetlerem kontynuują pracę na nocnych zmianach, udając, że wszystko idzie jak zwykle. Pewnej nocy Strickland wzywa Elisę i Zeldę na przesłuchanie. Okazuje się jednak, że to tylko formalność i wkrótce je zwalnia. Strickland jest przekonany, że stworzenie zostało porwane przez wysoko wyszkolonych agentów, a nie zwykły personel sprzątający. Tymczasem człowiek płaz kontynuuje trudne życie w mieszkaniu Gilesa. Większość dnia spędza w wannie i zjada wszystko, co zostanie mu podane. Stworzenie nie jest przyzwyczajone do ludzkiego świata, więc pewnego dnia pożera kota Gilesa. To rozwściecza starca, który wścieka się na stwora, ale ten w odwecie drapie go po rękach. Po powrocie do Akem, Hofstetler kontynuuje pomoc dziewczynom, dając im paczki. Elisa mówi mu również o swoim planie uwolnienia stworzenia i dziękuje mu za wszystko. Mijają tygodnie, a Elisa i Giles przywiązują się emocjonalnie do człowieka płaza. Stwór próbuje nawet pogodzić się z Gilesem za zjedzenie jego kota. Kładzie rękę na głowie mężczyzny i magicznie leczy rany zadrapania. Następnego ranka, gdy Giles się budzi, zauważa nowe włosy rosnące na jego łysinie. Pewnego popołudnia Elisa zalewa swoje mieszkanie wodą, aby człowiek płaz mógł łatwiej pływać i oddychać. Oczywiste jest, że istnieje między nimi silna romantyczna więź i ostatecznie się kochają. W końcu nadchodzi październik i Elisa zdaje sobie sprawę, że doki zaczęły wypełniać się wodą deszczową. Człowiek płaz również zmaga się z trudnościami, ponieważ zbyt długo przebywał z dala od swojego naturalnego środowiska. Po powrocie do Akem, Stricklandowi nie udało się znaleźć żadnego istotnego tropu nawet po tygodniach od uprowadzenia. W końcu otrzymuje 36-godzinne ultimatum od generała, aby znaleźć stworzenie lub stracić pracę. To popycha szefa ochrony do wściekłych poszukiwań jakichkolwiek wskazówek dotyczących zaginionego człowieka płaza.
Jego poszukiwania w końcu przynoszą pewne rezultaty, gdy zaczyna śledzić Hofstetlera. Pewnego popołudnia podsłuchuje, jak naukowiec planuje spotkanie w bliżej nieokreślonym miejscu. Potajemnie podąża za nim i widzi, jak Hofstetler spotyka się z obcokrajowcami, których rząd zidentyfikował jako szpiegów. Strickland w końcu łączy kropki i zdaje sobie sprawę, że naukowiec jest w rzeczywistości rosyjskim szpiegiem. Zakrada się więc na ich małe spotkanie i likwiduje wszystkich oprócz Hofstetlera. Następnie torturuje naukowca w celu uzyskania informacji o człowieku płazie. Ostatecznie Strickland dowiaduje się, że to personel sprzątający zdołał go oszukać i uwolnić stworzenie. Po odkryciu tej informacji, Strickland udaje się do rezydencji Zeldy, aby o nią zapytać. Dozorca nie chce zdradzić swojej przyjaciółki, ale okrutny facet zmusza jej męża do ujawnienia wszystkich szczegółów. Teraz już wie, że Elisa zamierza dziś uwolnić stwora z miejskich doków. Dlatego pędzi do jej mieszkania, zostawiając Zeldę i jej męża rannych, ale bez szwanku. Gdy tylko odchodzi, Zelda kontaktuje się ze swoją przyjaciółką, aby poinformować ją, że Strickland jest w drodze. Elisa i Giles rozpoczynają więc przygotowania do opuszczenia kanałów i uwolnienia człowieka płaza na zawsze. Kilka minut po ich wyjściu, Strickland wdziera się do mieszkania. Tam zauważa notatkę zaznaczoną w kalendarzu. Teraz zna miejsce, do którego zmierzają i podąża za nimi. Gdzie indziej, Elisa i Giles docierają do miejskich kanałów i żegnają się ze wspaniałym stworzeniem. Ale zanim zdążył zanurkować w wodzie, Strickland przybywa i strzela zarówno do stworzenia, jak i Elisy. To rozwściecza Gilesa i powala Stricklanda, dając człowiekowi płazowi wystarczająco dużo czasu na wyleczenie się. Następnie powoli wstaje i kieruje cały swój gniew na człowieka, który bezlitośnie torturował go przez tygodnie. Strickland pada na kolana i przyznaje, że stwór jest Bogiem. Mimo to człowiek płaz podrzyna mu gardło i likwiduje na miejscu. Następnie zabiera nieprzytomną Elisę i wskakuje do kanału. Pod wodą używa swoich magicznych mocy i uzdrawia ją. Kładzie również rękę na szyi Elisy, a jej blizny otwierają się, odsłaniając skrzela, takie jak jego. Pod koniec filmu lektor Giles mówi, że człowiek płaz i Elisa żyli długo i szczęśliwie. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.